Moi drodzy, coraz bliżej jesteśmy już świąt wielkanocnych, coraz głębiej też pewnie tak i mocniej, może z takim zmęczeniem też przeżywamy ten czas tej kwarantanny, tego pozostawania w domach. Też pewnie sporo czasu niektórzy spędzają w internecie. Można tam znaleźć wiele różnych też takich wizji wręcz katastroficznych dotyczących tego czasu, który przeżywamy, odkrywania tego jako kary Bożej, też pytań o to, co dalej, jak teraz przeżywać naszą wiarę. Rodzą się czasami jakieś też dziwne pomysły, dziwne inicjatywy. Gdzieś w jednej z parafii proboszcz zaproponował UberKomunię. Jak jakbyśmy tej Komunii Świętej do naszych chorych nie zanosili zwyczajnie, więc po co taki do tego przydomek, ktoś inny jakąś spowiedź, drive. Pamiętam, jak swego czasu, jakieś już 20 lat temu pisałem pracę o globalizacji, to wtedy bardzo często pojawiało się też takie słowo macdonaldyzacja. Chodziło o makdonaldyzację naszego życia. I czuję, że to jest też taki moment, że zaczynamy doświadczać takiej macdonaldyzacji wiary czy sakramentów świętych. Myślę, że warto spojrzeć na ten czas z takim spokojem i z takim przekonaniem, że to nie pierwsza epidemia, którą Kościół przeżywa. Na przestrzeni wieków wiele razy miały miejsce takie sytuacje i zawsze Kościół znajdował też w nich odpowiednie narzędzia, żeby przyjść ludziom z pomocą, żeby być blisko każdego człowieka. Więc także i teraz z tych narzędzi będziemy korzystali, z tego, co nam Kościół daje, z tego bogactwa. Wpierw trzeba sobie powiedzieć, że mamy zwyczajnie w naszym Kościele spowiedź świętą. Każdego dnia spowiadamy, godziny są podane w internecie, w gablocie, łatwo się z nimi zapoznać. Ja i ksiądz Ignacy jesteśmy do waszej dyspozycji, także są podane numery telefonów, jeżeli ktoś chciałby się umówić na spowiedź świętą, też taka możliwość jest. Spowiadamy i w konfesjonale, i gdy ktoś będzie tego pragnął w bardziej dyskretnych warunkach, trochę większej odległości w kościele, jak będzie trzeba, nawet na tej ławeczce przed kościołem. Możemy i tutaj się spotkać. Bo i na to też, i taką możliwość też Ojciec Święty, Watykan nam daje poprzez te dokumenty wydane, instrukcje wydane na ten czas. Ale najważniejsze jest, myślę, to, żebyśmy powiedzieli sobie, że ta spowiedź jest rzeczywiście jednym z takich darów, które Kościół nam daje także w tym czasie i że nie musimy z niej rezygnować, że mamy możliwości, żeby do spowiedzi świętej przyjść. A jeżeli to jest teraz trudne, jeżeli też nie chcielibyśmy zupełnie opuszczać naszych domów, to są też inne możliwości. Też ksiądz arcybiskup na nie zwraca uwagę, Ojciec Święty nam tutaj wciąż pewne rzeczy podpowiada, więc warto z tych narzędzi skorzystać. Jakie one są? Powiem o tym jutro w następnym filmie, który też poświęcę jeszcze tematowi spowiedzi świętej. Ale dzisiaj takie zaproszenie do tego, żebyśmy korzystali też z tego sakramentu w takich zwyczajnych warunkach. Spowiedź święta ma to do siebie, że powinna jednak być takim czasem naszego spotkania z Bogiem, takim spotkaniem, które ma też wymiar taki bardzo głęboki, też przeniknięty godnością tego sakramentu. I myślę, że wszelkie takie formy właśnie infantylizowania tego, co się z tym sakramentem łączy, jemu po prostu nie służą. Jeden z moich kolegów, słysząc właśnie o tych McDrive spowiedziach i różnych innych takich sytuacjach, mówi, jak żeśmy byli mali, to każdy z nas bawił się kiedyś w księdza, ale większość z nas z tego wyrosła. Niektórym natomiast to pozostało. Więc pół żartem, pół serio, ale myślę, że warto właśnie podejść do tego z taką wielką powagą i godnością i tak jak wszystkie sakramenty są sprawowane w określonych warunkach i w określony sposób, tak samo i też nie ma powodu, żebyśmy z tą spowiedzią świętą wychodzili poza pewne takie ramy, które temu sakramentowi służą i pomagają w tym, żebyśmy go dobrze przeżyli. Korzystając też z okazji, jeszcze chciałbym Wam przypomnieć, że cały czas czekamy na tytkę miłosierdzia. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze przynieść, to do najbliższej niedzieli, może nawet do poniedziałku. Bardzo prosimy, żeby to uczynić. I tak samo zapraszam serdecznie na mszę świętą, na transmisję mszy świętej w najbliższą niedzielę. We wszystkich godzinach wszystkie msze święte z naszego kościoła są transmitowane. I to, co tam jeszcze, co to jest przed nami, to także rekolekcje, na które będę chciał Was zaprosić od poniedziałku do czwartku. Każdego dnia wieczorem będzie nauka rekolekcyjna w ramach tej mszy świętej, która jest transmitowana, a kto nie będzie mógł uczestniczyć tak online, na bieżąco, na żywo, to będzie także ta konferencja potem do odsłuchania w późniejszych godzinach. Serdecznie wszystkich zapraszam i do usłyszenia w kolejnym wejściu w tym czasie kwarantanny. Szczęść Boże.